Daniel Defoe, Przypadki Robinsona Kruzoe. Rozdział dwunasty. Usiłowanie rozniecenia ognia, deszcz i mimowolna kąpiel, banany, próbuję ciesiołki, kalendarz, kompas. Słońce wzbiło się już wysoko, kiedy otworzyłem oczy. Nic dziwnego, po takiej pracy i na wygodnym łożu śpi się wybornie. A zresztą nie miałem nic pilnego do roboty. Nikt mnie do niej nie budził. Ten pierwszy spokojny nocleg pokrzepił mnie przecudownie. Uczułem się jakby odrodzony i poszedłem zażyć przechadzki. Wiedziony tęsknotą, udałem się na skałę wznoszącą się ponad moim mieszkaniem, ażeby śledzić statki na morzu. Na próżno wytężałem wzrok na wszystkie strony. Wszędzie było pusto i głucho. Wtem przyszło mi na myśl pytanie, jakim sposobem, gdybym spostrzegł okręt, dałbym znać o sobie jego załodze. Uderzony tą myślą, zacząłem znosić suche gałęzie, obdzierać korę z drzew i z tego materiału układać stos na skale, ażeby w razie ujrzenia statku ogniem i dymem zawiadomić załogę o moim pobycie na wyspie. Już naznosiłem dużo drewna, gdy uderzył mnie mój brak rozsądku. Mój Robinsonku, jakież z ciebie cielę, pomyślałem sobie. Ułożyłeś stos, to bardzo pięknie, ale czymże go podpalisz? Gdzie krzemień, krzesiwo i hubka? Trzeba nie mieć odrobiny oleju w głowie, żeby się tak spisać. Powróciłem więc z gniewem do domu i zacząłem rozmyślać, w jaki sposób można rozniecić ogień. Byłaby to dla mnie ogromna korzyść. Najpierw chciałem spróbować, czy by mi się nie udało skrzesać go tylcem mojego noża, ale wszystkie kamienie były za miękkie do wydobycia iskry, a krzemienia nigdzie nie mogłem znaleźć. Porzuciłem więc ten zamiar, a wiedząc, iż murzyni rozniecają ogień trąc dwa kawałki drewna o siebie, uciąłem stosowne kawałki i tarłem je bez ustanku przeszło godzinę. Drewno rozgrzewało się wprawdzie, lecz właśnie w ten czas zaczynało mi sił brakować, a nim je odzyskałem, to wszystko ostygło i trzeba było rozpoczynać na nowo. Po kilku daremnych próbach, namęczywszy się porządnie i widząc, że nic nie dokażę, z gniewem rzuciłem kawałki daleko od siebie, jakby to była wina drewna. I poszedłem do lasu, ażeby nazbierać większy zapas kukurydzy, gdyż zanosiło się na deszcz, a nie życzyłem sobie wcale chodzić podczas słoty do lasu. W nocy obudził mnie jakiś szelest. Wprawdzie od czterech blisko tygodni, jak przybyłem na wyspę, nie pokazywało się żadne zwierzę, pomimo to dreszcz przeszedł mnie od stóp do głów. Słyszałem wyraźny i nieustanny szelest, który ani się zbliżał, ani oddalał.
Wybiegłem ku otworowi jaskini, a gęste krople deszczu wyjaśniły mi, skąd ów szmer pochodzi. Powróciłem na posłanie i uspokojony usnąłem. Lecz wkrótce inna okoliczność, daleko nieprzyjemniejsza, przerwała sen mój. Skutkiem parogodzinnej ulewy woda nagromadziła się w jaskini i podeszła pod posłanie. Zbudzony niemiłym chłodem porwałem się na nogi, szukając po omacku suchszego miejsca, lecz dno jaskini było prawie równe i dlatego wszędzie jednakowo wilgotne. Szczęśliwym trafem trafiłem na kawałek wystającej ściany, tu więc umieściwszy się bardzo niewygodnie, siedząc skulony, czekałem z niecierpliwością rana. Zaledwie się rozwidniło i deszcz nieco ustał, zacząłem szukać przyczyny nocnej kąpieli. Sądziłem bowiem, że skaliste sklepienie nie powinno przepuścić deszczówki, a niepodobna, aby z zewnątrz zalewała jaskinię ulewa. Tymczasem z wielkim zmartwieniem ujrzałem w powale groty szeroką szczelinę, którą woda arcywygodnie dostawała się do wielkiej sali mojego zamku. Trzeba było temu zaradzić, ale jak? Najpierw za pomocą miotły zrobionej z gałązek usunąłem wodę z mieszkania. Potem wyszedłem na wierzch skały, ażeby bliżej zbadać otwór. Wzdłuż opoki biegła rysa szeroka na ćwierć łokcia, a na parę metrów długa. Tędy to woda przesiąkała do środka. Należało ją więc zaprawić, a raczej zaopatrzyć daszkiem. Mój Robinsonku, rzekłem do siebie, zdawałeś w ubiegłym tygodniu egzamin na majstra murarskiego. Spróbuj no teraz ciesiołki. Muszę cię pochwalić, żeś bez młotka i kielni nieźle się spisał. Zobaczymy, czy też bez siekiery i piły dasz sobie radę. Najpierw trzeba się było postarać o rodzaj gontów albo dachówek. Widziałem w lesie roślinę na trzy sążnie wysoką, z szerokimi liśćmi. Zdecydowałem użyć ich do zrobienia dachu. Kiedy więc deszcz ustał zupełnie, puściłem się do boru. Jakoż wkrótce znalazła się i owa roślina. Miała łodygę grubą, wysoką na cztery lub pięć sążni, a od opadniętych liści pokrytą od dołu jakby sęczkami. Wspiąłem się po nich aż do korony liściastej, rozchodzącej się na wszystkie strony w kształcie palmowego wachlarza. Chcąc naciąć liści, objąłem nogami łodygę, a ręką począłem je naginać. Lecz odchyliwszy liście, z podziwem ujrzałem żółtawe owoce, długie na stopę, kształtem podobne do ogórków. Ścinając liście, nie zapomniałem i o nich i kilka zrzuciłem na ziemię.
Zszedłszy na dół, spróbowałem owoców i któż moją radość opisze, gdy poczułem w ustach smak słodkawy, przyjemny, orzeźwiający. Ucieszyłem się tym bardziej, że mi się już kukurydza zupełnie przejadła. Owoc ten, jak się później dowiedziałem, nazywa się banan. Rósł on obficie na licznych drzewach i mogłem go do woli używać. Posiliwszy się, natychmiast rozpocząłem zaprawę szczeliny w sklepieniu groty. Nie szło mi jednak tak łatwo, jak z początku myślałem. Szpara była u góry dosyć szeroka i nie dała się przykryć samymi liśćmi. Należało koniecznie najpierw ułożyć jakieś podpórki, ażeby się na nich mogły oprzeć. Narobiłem z gałązek kilkadziesiąt podpórek, ale nie mając gwoździ, nie mogłem ich umocować w szczelinie. Wtem przyszły mi na myśl liany, których było dużo w lesie. Naciąłem ich sporo. Następnie, urżnąwszy dwie długie, proste gałęzie, poprzywiązywałem do nich lianami owe drobne podpórki tak, iż się z tego utworzyła drabina, dosyć długa i mocna. Drabinkę tę położyłem wzdłuż na szczelinie, a na tym rusztowaniu, umieściwszy kilka warstw liści bananowych, poprzykrywałem kamieniami, ażeby mi wiatr zbyt lekkiego dachu nie porwał. Boki zaś drabiny przytwierdziłem do ziemi kulkami z gałęzi. Robota ta, tak lekka na pozór, zajęła mi cały dzień i zmęczyła porządnie. Tak iż ukończywszy ją późno wieczorem, jak nieżywy ległem na posłaniu. Nazajutrz pierwsza moja myśl była o bananach. Pobiegłem po nie i sprawiłem sobie pyszne śniadanie. Wczoraj jadłem je z pewną bojaźnią, lękając się, czy nie mają własności trujących. Ale noc minęła bez złych skutków, więc mogłem bezpiecznie je spożywać. Odkrycie to naprowadziło mnie na zamiar zwiedzenia całej wyspy. Któż wie, ile jeszcze przydatnych mi rzeczy mogło się znaleźć. Wszak tak dawno już na niej jestem, a dotąd, zasklepiony w ciasnej dolinie, żyję jak ślimak w skorupie. Postanowiłem więc wyruszyć na wycieczkę po wyspie, lecz przede wszystkim należało pomyśleć o zapisaniu czasu mego pobytu, gdyż dnie zaczynały mi się w pamięci plątać. I dziś na przykład zaledwie przypomniałem sobie, że była sobota. Znalazłem wreszcie sposób zrobienia kalendarza. Wybrałem na ten cel dwa drzewa z gładką korą i na jednym wyciąłem nożem datę rozbicia. Wtorek dnia dwudziestego trzeciego września tysiąc sześćset sześćdziesiątego czwartego roku. Pod tym napis, napisem wycinałem kreski znaczące dnie. Niedzielę oznaczałem dłuższymi. Dziś była sobota, osiemnastego października. Był to dwudziesty szósty dzień mego pobytu na wyspie. Miałem zatem kalendarz i nie obawiałem się na przyszłość stracenia rachuby czasu.
W parę dni potem na odłamie skały, tuż obok groty, ujrzałem duży płaski kamień z otworem w samym środku. To mi nasunęło myśl zrobienia kompasu. Wiedziałem o tym dobrze, iż w południe cień padający od przedmiotów oświetlonych słońcem bywa najkrótszy. Wystrugawszy kawałek drewna, płaski na kształt deseczki, ściąłem go klinowato. Zamocowałem szerszy koniec w otworze kamienia, cieńszy zaś skierowałem w górę. Potem zasiadłem przed kamieniem, pilnie obserwując. Gdy się słońce wzbiło najwyżej, a cień był najkrótszy, oznaczałem to miejsce kreską poprowadzoną wzdłuż cienia. Przed zachodem słońca wbiegłem znowu na skałę i zrobiłem znak w punkcie, na który ostatnie promienie słońca rzucały cień. Na drugi dzień zaznaczyłem miejsce wschodu słońca, a ponieważ w okolicach bliskich równika długość dnia i nocy nie ulega wielkiej zmianie, podzieliłem miejsce między wschodem i południem, jak też między południem i zachodem, na sześć równych części i wyrobiwszy nożem kreski, pooznaczałem je liczbami godzin. Tak zrobiłem sobie zegar. Może niezbyt dokładny, zawsze jednak lepszy od żadnego. Koniec rozdziału dwunastego.